Ale dojebałeś beat, Maciek, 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 Maciek.
Jak otwieram japę, to lecą szczere wersy. Potrzebuję trochę czasu i docenią nawet zgredy. Rzadko przy tablicy, często używałeś kredy, ale więcej tu nie powiem, bo nie będę brudził gęby. Niech o mnie świadczą nie słowa, a czyny. W złym miejscu, jak u wisielca krąg szyjny. W głowie chemiczne związki, dochodzi do zdrady. Jak mam następnym wytłumaczyć swoje wady, że jak nie zaczniesz, to niewiele z siebie dam i że często grywam w filmach, coś jak Jean-Claude Van Damme. 1000 scenariuszy mam, czemu znowu nie piszesz? Czemu w dobie internetu ciężko nam o chwilę? Stare zdjęcia, zaś muszę kasować klisze. Znowu czytam komentarze, że ktoś ma kurwa wisieć, więc odłączam się, bo lepiej o tym nie myśleć. Wychodzę na spacer, zmieniam stan skupienia w ciszę. Klisze liczę, chciałbym ciszę, jeszcze chwila, scenę zniszczę, klisza, kosz i myśli, ziszczę co żem wyśnił. Ene due, rike, faki, kolega ma krwawe smarki, torba, borba, biały towar, siłka, koksy, tani browar. Klisze liczę, chciałbym ciszę, jeszcze chwila, scenę zniszczę, klisza, kosz i myśli, ziszczę co żem wyśnił. Ene due, rike, faki, kolega ma krwawe smarki, torba, borba, biały towar, siłka, koksy, tani browar. Wszystko na profilach wydaje się dobrze, ale spytaj nas co słychać, wtedy robi się już gorzej. Blogi podróżnicze, latasz co dzień na siłownię, ale w środku jakoś pusto, słyszysz smutek w swojej głowie. Oglądasz setki rolek, TikTok rozum ci odbiera. Czasem coś zaboli, że nikt telefonu nie odbiera. Może nie odbiera, bo dawno już nie dzwonisz. Czemu życie zmieniam, tylko gdy do tragedii dochodzi. Gdybym cofać czas mógł, może zrobiłbym inaczej. Dzisiaj to już bez znaczenia, przyszłość będzie inna raczej. Dzisiaj chcę, by znaczenie miała każda chwila, ale jak to zrobić? W bani rozchodzi się kiła. Tracę nad sobą kontrolę, tak jak ciało trendowaty. Myśli chcę pokonać, by być w końcu więcej wartym. Odkładam ten telefon, odpowiedzi tam nie znajdę. Tylko pasja albo praca da ci w końcu grubą pajdę. Klisze liczę, chciałbym ciszę, jeszcze chwila, scenę zniszczę, klisza, kosz i myśli, ziszczę co żem wyśnił. Ene due, rike, faki, kolega ma krwawe smarki, torba, borba, biały towar, siłka, koksy, tani browar. Klisze liczę, chciałbym ciszę, jeszcze chwila, scenę zniszczę, klisza, kosz i myśli, ziszczę co żem wyśnił. Ene due, rike, faki, kolega ma krwawe smarki, torba, borba, biały towar, siłka, koksy, tani browar.